Około dwa miesiące temu grałem sobie na serwie z kolegami Harrym i Dawidem. Graliśmy na serwie i bardzo fajnie się bawiliśmy, dopóki Harry nie zrobił swo- swojego własnego królestwa. A, no, ale jestem dzisiaj z Davidem i dzisiaj chcemy powrócić ten serwer, więc witam was na kasuskowym serwerze. David, przywitaj się.
No siema.
No dobra, więc
No i w dzisiejszym odcinku będziemy robić domek
będziemy robić drogę naszego królestwa, bo zapomniałem powiedzieć, że są, że jest bardzo dużo królestw na tym serwerze. I na przykład jest takie królestwo gdzieś tam dalej, jak Królestwo Harry'ego.
Aquilon Empire.
Akiron Empire, czyli ha-, Królestwo Harry'ego.
No i chyba, i chyba się, i chyba siedem tysięcy kra, e, kratek.
siedem tysięcy kratek od nas jest koło tego, jak David wylicza. No więc ja tutaj widzowie wczoraj sobie lekko graliśmy, dlatego już mamy żelazo. A my mamy całe...
No ale wcześniej, ale wcześniej to my prawie nic nie mieliśmy.
No właśnie, wcześniej prawie nic nie mieliśmy, bo David zginął.
No i mamy kryzys jedzenia.
No właśnie, dlatego zrobiliśmy farmę, a żeby już.
Ale ta farma nic nie daje.
No dużo daję, bo zaraz chleb zrobię.
No ja już zrobiłem jeden.
Jeden.
Tak. Z tej...
Ale ja mam lepszy pomysł. No i dzisiaj widzowie zajmiemy się budową dom, domku i właśnie drogą, jak David na początku filmu mówił, i chcemy rozrastać farmę.
No jeszcze rozrastać te dwa, te dwie farmy.
Yy, dobra, więc tak, najpierw tutaj oczywiście może pewnie myśleliście na początku, że to będzie nasz domek. Nie, tutaj będzie przepalarnia.
Ale ja bym zrobił mniejszą, wiesz, bo ja mam pomysł i to nawet lepszy niż taki klocek.
Albo magazyn tutaj zrobimy.
Nie, magazyn, magazyn będzie przecież w domu.
A, pewnie, dobra, ja bym zrobił nasz domek tutaj.
Tu?
No, więc zaczynam kopać miejsce.
To ty się... No ale daj, daj mi dirta, bo ja chcę przedłużyć tą farmę.
No to, no to poczekaj, tylko skopię.
A masz jeszcze ee, dom.
Mam motykę. Mam motykę, mam motykę.
Co? No to, no to możesz dać.
No i właśnie widzowie, rozpoczyna się nowa seria. Zostawcie suba, jabłko w górę. Dziękuję bardzo za sto dziewięćdziesiąt. Jest już dziewięćdziesiąt?
Nie wiem, nie patrzę. No to po prostu podziękuj za tyle, ile masz.
Nie, łopata mi się No dziękuję widzowie za tyle subów, ile teraz mam. Naprawdę szybko to zeszło. Ja się zdziwiłem. Wstawiłem jeden film z kapek, na drugi dzień sto subskrypcji.
No i chyba kończysz serię z tymi kapkami, bo się zbyt szybko się rozwijasz.
No ja kończę serię, widzowie, musimy zrobić ponad sto kapek, a mój rekord jest jedenaście.
Tak, już nie sześć, tylko jedenaście. Przy mnie zrobił te jedenaście.
Zostawiajcie suby, łapkę w górę po więcej odcinków z tej serii. A dzisiaj taki pierwszy odcinek, gdzie będziemy budować w ogóle swój domek.
E, jak, jak, jak widzowie zostawią pod tym filmem... E...
piętnaście łapek w górę to wlatuje od razu z pełnej bomby jutro kolejny.
Nie, z poprzednim... Z dziesięć łapek w górę, żeby zaokrąglić.
dziesięć łapek w górę i jutro wlatuje kolejny film z właśnie tej se-, oto serii.
Dobra, daj motykę.
Na pewno seria nie będzie miała dziesięć odcinków, piętnaście czy dwadzieścia.
To, to, to jest chyba, to jest chyba pierwszy odcinek, co ja będę grał na moim komputerze.
Tak, Dawid gra na swoim komputerze.
Ej, dlaczego jestem dziewczyną? Dlaczego jestem Aleksem?
Nie wiem. Nie wiem, czemu jesteś Aleksem.
Gdzie jest mój skin?
Ja jestem Steve'kiem. A nie, ja też jestem dziewczyną.
Ty nie...
<laughs> Ale ten T-Launcher jest zepsuty lekko. Ale dobra, widzowie. Więc kopiemy drzewno.
Dobra, ja już, ja już powiększyłem farmę.
Powiększyłeś farmę?
Tak, sadzę.
To dobrze.
Kurde, muszę jeszcze bardziej ją powiększyć.
Dobra, ja zaczynam budować fundamenty.
Ale ten odcinek to nie będzie taki długi, to jakieś piętnaście minut chyba.
dwadzieścia minut.
Nie, po około piętnaście dwadzieścia, coś takiego chyba.
No to może coś takiego.
Tu jest, woda się... A już nic. Woda się zbugowała, bo ja weszłem do wody, jakby wody w ogóle nie było. Tylko tekstura jakby.
No to ci się komputer zaciął. dziesięć. Nie, bo ja zaraz zginę. Nie mam jedzenia. Daj jedzenie.
Kurczaka, kurde, o, jest kurczak.
Trzeba w ogóle jedzenia pozbierać.
Chcesz kurczaka z rożna, chcesz kurczaka z rożna, no masz.
I idź na... Idź, idź na polo... A, surowego. Idź na polowanie.
No ok. A i to ogórę, i to akurat jest nasz kolega Stasiu tutaj.
Poczekaj, niech mi się kurczak przepali.
Widzisz?
Gdzie jest nasz kolega Stasiu?
Tutaj, to jest nasz symbol naszego królestwa.
O tak. To jest symbol naszego królestwa. Teraz to odkryłeś, ale...
No nie, ja już wcześniej to.
Wiem. No bo jak my tutaj przychodziliśmy, to ten Stasiu tutaj był.
Ja już troszkę.
Ogólnie tutaj mamy kanion. Diamenty nawet pierwsze tam znaleźliśmy.
Dobra, ja będę sobie zbierał tą. Jak to było? Zapomniałem. Aha, ścina tutaj rośnie, a my jeszcze tego nie zauważyliśmy.
Naprawdę nie za...
Jakiś ma... Tak, w jakimś małym zbiorniku.
Ogólnie zombiaki tutaj są trochę popsute, znaczy nie popsute, tylko znerfione.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No bo Harry dodał jakieś pluginy do serwa.
No i teraz one skaczą na piętnaście kratek.
Oczywiście zapraszam. Oczywiście zapraszam na serwa kacuskowy, kacuskowy serwer kropka aternos kropka my, kacuskowy i serwer z dużej. Zapraszam gorąco.
Zapraszam gorąco. To groźba, zapraszam gorąco.
Dobra, tutaj będą drzwi. Drewno mam. Myślałem, że mi grzejnik przestał grzać.
<laughs>
Widzowie, są bardzo trudne warunki. <laughs> Jestem w moim studiu. Przed chwilą...
Przed chwilą co zrobił sobie studio na szybko.
No, na szybko stół wziąłem, dałem krzesło i grzejnik, żeby mi było ciepło.
I co, pocisz się? Czy jak?
Nie, myślałem, że mi grzejnik przestał działać, bo dziwne dźwięki zaczyna wydawać. Oby mi nie wybuchł. Jak wybuchnie, to będzie problem.
A my miałem się drugą zająć. Ale nie najpierw je...
No, ty miałeś się drogą zająć.
Naj, naj, najpierw jedzenie, najpierw amciu amciu.
Zrób mi łopatę żelazną.
A, ale jeszcze pokaż widzom, dokąd jest nasze królestwo, bo nasze królestwo jest dość małe.
Ale to są źle, ty to zrobiłeś.
No właśnie dobrze!
No nie, bo to jest za małe. Wiesz, że ja teraz nasz dom buduję poza królestwem.
Ale no teraz, no chłopie, jak teraz mamy trzy tysiące kasy, a, a przy pięciu tysiącach to podbijemy kilka kratek.
To mo... A, nie ma przecież komendy monej.
Co?
Nie ma przecież komendy monej.
Nie ma?
Nie, nie ma.
A, ale to lepiej, ale to Harry tak wyznaczył, bo to też zależy.
Tutaj będzie większe okno.
A i Harry powiedział, że prze, e, przez to, że się tak szybko rozwijamy, no to możemy wziąć e, dwadzieścia plus kratek.
Dobra, chodź spać. Chodź spać, bo ja nienawidzę mobów. Chodź spać, bo nie, ja nie lubię budować w nocy i mobów nie lubię.
No daj mi wziąć te sadzonki.
Jezu, jak grzeje od tego grzejnika. Teraz to zauważyłem.
Dobra, już idę.
Chodź spać.
Idę spać. O, mam jabłko. Nie wiem dlaczego.
Idziemy spać. <clears throat> Skaczemy w górę.
Dobra, widzowie, nasze zadanie to jest oczywiście ściąć ten cały las.
No nie, to nie jest nasze zadanie, tylko po prostu ty sobie ustaliłeś takie wyzwanie.
No. Wyzwanie ściąć cały las, chociaż ten las jest bardzo długi. No.
Tak, wyzwanie ściąć ten cały las.
Ale spokojnie, to wszystko pójdzie na budowlę.
Coś mi się teraz zacięło.
No to ja mam internet z telefonu, biorę, a ty masz w domu.
Ale mój, do, ale mój internet domu jest dobry, tylko że dlatego, bo e, mam mało procent w tym.
Dobra, zrobiłeś mi łopatę.
Nie.
Co?
Nie zrobiłem.
No to zrób łopatę, bo potrzebuję.
Ale ja teraz jestem na polowaniu, przecież mi porzucałeś.
A, zapomniałem.
Kurde, ten, ten mrówkojad.
Mrówkojad?
No, ten co przypomina piłkę. Ty, możemy tutaj zrobić po prostu mistrzostwa świata, bo da się nim kopać.
Dobra. Idę po pias, a łopatę. Dobra, już sobie zrobię tę łopatę. Akurat mam. Na nią.
Nie ma tutaj nigdzie zwierząt.
Ogólnie to widzowie takie fajne, się, fajne miejsce znaleźliśmy. Na osiedlenie, bo mamy obok ocean.
Jezu, jak się przestraszyłem. Dobra, leży pierwszy z kiby.
Mamy obok ocean albo morze i farmę. Czemu ty farmy nie zagrabkowałeś?
No jak myślisz?
Bo ci się nie chciało.
Ja teraz zabijam szarą. Ja, ja my... E... Co to za... Aha.
Dobra, przepalamy, przepalamy. Dun, dun, dun. Przepalamy, przepalamy. Ej, wiesz, wiesz, że dzisiaj o osiemnastej trzydzieści gra Polska z Portugalią?
No tak, a o osiemnastej mamy wesele.
No. O osiemnastej dopiero wyjeżdżamy z kościoła.
A ty wiesz gdzie, wiesz jakim to jest kościele?
Wiem, w Białobrzegach.
Czy... No nie w Stromcu.
W Strącu jest chyba ten... Jakiś, jakiś, ró-, jakiś różaniec jest w Strącu.
Nie, też w Białobrzegach. A to też. Mam jedzenie, mam...
Dobra, szyby, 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 szyby.
Mam jedzenie.
To dobrze, to wracaj i je przepal.
Uuu, węgiel!
To gdzie ty byłeś po to jedzenie? W jaskini?
Co? Co? Nie, tylko wystaje.
Farmę zbiorę.
Farmę czego? Ale farmę czego?
Ciebie. <laughs>
Bo się, a, bo się dwa razy się rozpadłem na kawałki, no to ty zebrałeś moje części i dlatego nie mam, e, dlatego wtedy nie miałem jednej nogi.
No.
No posadziłeś.
Tak posadziłem.
Chociaż będziemy jakiś rekrutów. Rekrutów.
Tak, mam dwa serca. Mam, mam już trzy i pół głodu. I mam e, ten e, sześć tych czego? Jedzenia, e, baraniny i siedem e, wieprzowiny.
Dobra, podłogę to. Ale ten dom mi trochę nie wyszedł. Taki klocek bardziej.
Mówiłem, że nie kloca!
Ale to nie jest kloc.
To jest kloc.
No jeszcze dachu nie ma.
Co mnie to chodzi, to kloc.
Ty masz kloca.
A, zaraz ci, zaraz ci pokażę kloc.
To ma być nasz dom. Dom nie musi być idealny. Tylko aby w nim mieszkać.
Żeby był mocny. Żeby był mocny jak pudzian.
Żeby był mocny. No właśnie. Nie no, wymiary mi się pomyliły. Lekko. Znaczy no, troszeczkę bardziej niż lekko.
Ja cię kręcę. Wymiary tobie się letko.
<laughs> Trochę bardziej niż lekko. Czemu mi drewno nie leci? Minecraft mi się ściął.
Ej. Ej.
Co?
A jak się robi te oto płytki?
Płytki? No musisz przepalić kamień, potem z tego kamienia zrobić stone bricka, ze stone bricka płytki.
No te, co my... To już dawno mam przepalony kamień.
Dobra. Teraz podłogę. Podłogę. I będziemy mieć też... Yy, ty, bo gdzie będzie zejście do piwnicy?
No przecież ty budujesz.
Ach, zapomniałem.
Ty Bobby budowniczy.
Ty, no fajnie ten dom wygląda.
Ej, ale to coś mi się nie udało. O takie tobie chodziło?
Jezus Maria. Nie, nie mów, że ty cały kamień przerobiłeś.
Dobra, będzie takie, cicho. Chociaż.
<laughs> Nie no.
<laughs> No, no dobra, niech będzie.
Miało być takie.
Ale nie będzie takie, otrzep się ode mnie. Dawno w tą grę nie grałem.
Dobra. Dobra. To to będzie nasz chodnik. Do domciu. O. Dobra, idę jeszcze po drewno.
Dobra, buduję ten, <laughs> tą drogę, ten chodnik, ten, ten idealny chodnik będę budował.
Co ty robisz? Nie tak!
A jak? Chodnik nie musi być idealny. To jak mam w końcu budować? To po co zrobiłem te płytki? Po co zrobiłem te płytki, powiedz?
Nie bij mnie.
Dobra, się nie nadaje do budowania tam.
Zaraz ci pokażę i będziesz odwzorowywał.
No i to jest ten twój...
Daj te, daj te płytki.
Masz.
Czemu ty nie masz po prostu całego staka?
Słucham? Bym mógł sobie zrobić tak. Tak ogólnie. Dobra, no to ja się zajmę tym, ale to już trzeba zburzyć, bo ja mam na serio idealny pomysł. Okej? Ale już nie trzeba robić dalej, chłopie.
I między tym a tym ma być ten kamyczek i to będzie droga.
Wiktor! Po co nam droga?
Żeby było.
Ty naprawdę jesteś walnięty na łeb.
A ty też.
To tylko chodnik, chłopie.
Chłopie, ogarnij się.
Po co nam droga?
Po coś!
Chłopie, na serio, ja nie, ja tą drogę niszczę, chłopie.
Nie niszcz tego. Bo cię z...
Zajmij się domem, ja się zajmę...
Bo cię zbanuję.
Chłop.
Bo cię zbanuję.
No weź nie bany.
Nie niszcz, nie niszcz.
Ale chłopie, po co nam droga?
Nie niszcz tego!
Po co nam droga? Wytłumacz mi, po co nam droga?
Żeby było ładniej, nie niszcz tego.
Po co nam droga?
Nie niszcz tego.
Po co nam droga?
Żeby było ładniej.
Nie będzie ładnie, tylko zmarnujemy na to surowce.
Cicho bądź, rób tak, jak ci pokazałem.
Po co nam droga?
Chłopie, ty na serio. Po co?
Chłopie, ty na serio.
Nie. Tą drogę nie. Tą drogę nie.
To tak rób, jak ci pokazałem. Nie marudź.
Nie będziemy budować drogi.
Nie marudź i rób jak ci...
Nie będziemy budować drogi. Się nam po pierwsze nie opłaca.
Tobie się może nie opłaca.
No tobie też.
Ja to mogę zbudować.
Ale tego nie buduj, tylko zmarnujesz na to surowce.
No ok. A można nakopać, chyba obok mamy kanion.
No tak, ale te surowce mogą być na coś innego potrzebne.
Na co niby?
A po pierwsze, to najpierw trzeba chodnik zrobić.
No to... Przecież droga to będzie chodnik.
Ale z płytkami, a nie takimi, na serio, to po co jeszcze budujesz ten chodnik, jak podobną droga ma być chodnikiem? No to jest w końcu chodnik czy droga?
No. To i to.
Co my będziemy jakimiś czołgami tutaj jechać?
Chodź spać. Tak, będziemy czołgami. Chodź spać. Ile jest filmu? dwadzieścia minut. Dobra, to zaraz kończymy.
Chłopie, ja nie będę robił tutaj drogi.
No to nie rób drogi, tylko siedź i nic nie rób. Miałeś pole zamotykować.
Ale to serio, zaraz.
I nie zamotykowałeś. N- nie stawiaj tutaj bloków.
Boże, nie będzie tutaj drogi. Nie będzie tutaj drogi. Rozumiesz czy nie?
Ty się...
Nie będzie tutaj drogi.
No ty kur...
Kurde, nie, ja zaraz ginę! O nie!
Tak? Fajnie, fajnie.
Co?
Hi, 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 hi.
Ech, hi, hi, hi.
Ja nie mam jedzenia, ty masz jedzenie.
Hi, hi, hi.
Nie, jedno serce mam.
<laughs> Hejka!
Nie.
Dlaczego uciekasz?
Dobra, zaraz cię robię na mózg.
Ale mnie niby porobiłeś na mózg.
Nara z tobą. Cześć.
Cześć! O ty! Ten <laughs> jeden uderza mnie łapką.
<laughs>
No. Ja się nie boję. Ale to się...
Nie mam bloków! Nie mam pół serca! <laughs> Nienawidzę cię. Debil. Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę mi się już z tobą nagrywać.
Cześć.
Z tobą, to już wolę, to już wo, to już wolę z Harrym mieć królestwo.
Ale chłopie, po co nam... Po...
Niż z takim marudą.
Ale po co nam droga?
Niż z...
Harry też do mnie mówi, po co nam droga?
No Harry akurat by powiedział, że niech będzie. Z takim marudą jak ty to już mi się nie chce nagrywać. Po co nam droga, po co nam droga, po co, po co nam droga?
Boże, to nie nagrywaj.
Daj mi spodnie. Znaczy buty.
Aha, rozłączył się. No, więc widzowie, macie finał, y, który tutaj jest. David się obraził. Dobra widzowie, widzimy się już y, w następnym odcinku. Zostawiacie dziesięć łapek w górę, będzie jutro kolejny film, więc na razie, yo!